Pierwszym zadaniem jest bieg w truchcie do przodu.
Damy, proszę. I przez lewe ramię spoglądamy. Tyłem naturalnie.
Drugie zadanie, krążenia ramion na przemian stronnie w biegu do przodu.
Cały czas wdech nosem, ustami wydech. Z powrotem wracamy truchtem. Na zewnątrz i truchtem.
Kolejne zadanie, krążenia ramion na przemian stronnie do tyłu w biegu do przodu.
Z powrotem wracamy truchtem.
Kolejne zadanie, w truchcie do przodu dotykamy podłoża raz z prawej strony, raz z lewej.
Bardzo dobrze. Z powrotem trucht.
Kolejne zadanie to skip A, unoszenie kolan w truchcie.
Rękoma pracujemy. Prawa, lewa. Z powrotem maszerujemy. W marszu odmachy pionowe. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Kolejne zadanie to skip C w truchcie stopą do pośladka.
Wracamy w marszu, wykonując co trzeci krok przysiad. W lekkim rozkroku, nie odrywamy pięt, kolana nie wychodzą za linię palców stopy.
Następne zadanie, krok odstawno-dostawny z pogłębianiem.
Nisko na nogach, dobrze. Z powrotem maszerujemy co trzeci krok przysiad z dynamicznym wyskokiem do góry. Bardzo dobrze.
W marszu co trzeci krok wykrok i pogłębianie.
Raz, dwa, trzy. Brawo. Raz,
Kolejne zadanie, wyskoki. Prawe kolano uniesione równocześnie z lewą ręką i raz lewa, raz prawa strona. W marszu wymachy nóg raz prawą, raz lewą nogą do przeciwnej ręki.
Bardzo dobrze.
I ostatnie zadanie to jest bieg skrzyżny.